Gdzieś, gdzie wino jest tanie, a panny są chętne, tam Jaskier się rodzi, na świecie pędzi. Jego imię to Julian, hrabiego syn, lecz on woli lutnię niż szlachecki rym. Jasne włosy, dbałość o strój. Kolorowy kubrak, kapelusz fantazyjny z piórem białego żurawia. Wesoły ma śmiech, głos dźwięczny i czysty i wiecznie ucieka przed wierzycielami niewiast. Lutnia to skarb jego, od elfki prezent, gra na niej piosenki w moment i w mig. O Wiedźminie śpiewa, o złu, o miłości, choć czasem prawdy brak, to nie dba o tości. Bo on jest poetą, filozofem, gawędziarzem, co historię przemienia w artystyczny parnas. Zwykłe potwory stają się straszne i groźne, a Geralt, no cóż, jest godzien sakiewki i grosza. Przyjaźń ich dziwna, splątana i trudna, jak Geralt i Jaskier, nić losu jest brudna. Jeden ponury, milczący i silny, drugi głośny, wylewny i strasznie omylny. Wiedźmin wciąż ratuje barda z tarapatów, z lochów, z pułapek, ze zdrad i z batów, a Jaskier w podzięce, choć bywa złośliwy, sławę mu niesie, gdzie tylko jest żywy.
Od Oxenfurtu po góry i pustkowia Jaskier śpiewa, a kontynent go słucha. Grosza daj Wiedźminowi. To jego sława, co się niesie echem i płynie z nim trawa. O 14 ze wzgórza, o Yennefer, o Ciri, o królewnach, co sercem trubadura wiry. Każda chwila w balladę, każde słowo w pieśń. Jaskier jest kronikarzem, co świat dźwiga na swych rzęs. Choć bywa tchórzliwy, egoista i gaduła, to bez niego w świecie szarzej i smutniej. Hula dodaje koloru do wiedźmińskiej szarzyzny, jest echem ich przygód, ich blasku, ich blizny, więc wznieśmy toast za barda szalonego, co miłość i piękno rozgłasza na całego. Niech lutnia mu gra, niech pióro mu pisze. Jaskier z północy, co serca kołysze.